Siemka. Dzisiaj jesteśmy na Rescue Witem. Rozwozimy paczuszki i będzie przyjemnie dzisiaj, nie? Na Rescue jest zawsze przyjemnie. Tu mamy paczki, 20 paczek, 14 stopów. Nie bój się, chłopaszku, spokojnie. Byliśmy u pani Weroniki, zabraliśmy jej trochę. Bo tak jak mówię, polityka naszej firmy jest prosta, nie? Jak ktoś jest na Poczdamie, to zazwyczaj dostaje rescue, nie? To miałem w ogóle kiedyś kolizję, bo zarysowałem gościowi auto. Gościówce w sumie. Pani takiej. Widzicie, nie mówcie, że ja same domki wziąłem, bo to będzie aż przykre. Aż mi by było wstyd. To nie byłem w tych okolicach, ale tutaj chyba nie. Stahnsdorfer Straße, no. Ja czuję się, jakbym był na wiosce, jesteśmy w Poczdamie, nie? Już tu biegów szukam, nie? <laughs> Bo ciągle jeżdżę z manualami, a już bym chciał. Delikatny deszczyk, gościu chce pod drzwi. We will see, nie? Fajne jest to, że ja się nie muszę nawet, mogę robić to normalnym tempem, ale dobrze się prezentuje srebrne. Srebrne też się dobrze prezentuje. Nie mam pojęcia, które to piętro. Hello. Mitschen. O, no, okej. <laughs> No i przypał. Wysoko. Hello. Mitschen. Ciao. O, tu winda jest, zajebiście. Zajebista pogoda, nie? Jest tak z 18 stopni. Kurde, cudo. 8, 9. A, tu jest. A, i tu są skrzynki do tego. Aha, to tak działa, dobra. No to już wiemy. Wjeżdżamy. This morning. Stop and dance with me. Tak z bomby otworzyło? Halo? Jeszcze. Ciao. Kurwa, składam się, jakbym jeździł serio Sprinterem. Muszę się delikatnie znowu przyzwyczaić do tego auta. Śmieszne, bo praktycznie multistopów. No nie wzięliśmy multistopów. Dla mnie dobrze. No, dla osoby, co jej wziąłem, pewnie nie.
Myślicie, że ktoś otworzy? Oby. Amazon. Proszę się otworzyć. Halo. Ich habe Paket für Keine da.
Wir fahren leider in Urlaub jetzt, von daher kann ich das nicht annehmen.
Okej, no to urlop. Każdy kurwa jedzie na urlop. Na tym piętrze powinien być. No, to jest takie nowe osiedle, tu nie powinni kraść paczek. Ale fajny Jaguar. Fajny kolor. Po jednej stronie są domki, po drugiej bloki. No na mapie tylko bloki. Przykra sprawa. Uff. Halo. Hej. Ciao. Nie, ok. Ciao. On miał obciążenie, pamiętajcie, żeby puszczać z obciążeniem. Ogólnie też opcja zajebista jest z tym nagrywaniem, no bo nie wiecie, od razu widać, że tu jest jebnięty i że był. I jak coś, to mam dowód z bomby. Jakby ktoś zrobił to wczoraj, ja niby jeszcze o tym nie widzieli i nagle by było na mnie. A ja mówię, oj nie, nie, patrzcie. Polecam ogólnie, jak jesteście w takim Amazonie, jak dostajecie nowe autko czy coś, obejdźcie sobie, jak coś to Amazon. Zróbcie sobie fotę jak coś tego auta, wiecie, żeby wam później na pewno się nic nie ten, nie, żeby wam nic nie przykryli. Halo. Wiecie, ciao. 10 to będzie coś rozjebanego. 12 jest z hasłem, więc jak coś to pojedziemy do Weroniki jej oddać. Jest to przycisk jak coś, czy nie? Nie. Kurwa mać. Nie, jak coś to się przeskoczy, chuj. Czy to jest tu? Trzeba zobaczyć nazwisko. Ta, to tutaj. Nigdy tu nie byłem. To jest jakaś nowość. Bitte. Ciao. W taką pogodę się nie męczysz nawet. Te schody to jest dla mnie nic. W tym tygodniu nóg nie robiłem, czuję się jak nowonarodzony w tej pracy. A jest już... Co jest?
You and me is more than time to talk to one more time.
Was ist mit dir hier?
To jest kamera.
Wieso?
This is this here?
Why do you have a camera on your head?
I'm recording my work.
For what?
For YouTube.
For YouTube.
Yeah.
For YouTube?
Yeah.
Really?
Yeah. <laughs>
In the car?
Yeah, it's a car. Is this here? Because...
Ja, was steht da drauf?
Oh.
Potsdam. Leon Rammert, ja. Ja.
Okay. So you can take it. <laughs> Have a nice day.
Bye bye.
Bye. O kurwa. Później zawracam, czy gdzie jadę? Czekajcie. Muszę zobaczyć, czy ja mam to wykręcić? Nie, później jadę tam w lewo. Ja pierdolę, dobra, zgaszę auto tutaj, bo podejrzewam, że może mi tu trochę zejść. Ja cię jebie w srakę. <laughs> Oni myśleli, że nagrywam 8 godzin pracy, nie? Nie, no jakoś. Zamykamy. I chuj. Amazon! House D, House E, chuj wie. Co tu się dzieje? Willa czy do House D idziemy, jak myślicie, widzowie? Myślę, że tu się wpierdalam. A jak będzie zamknięte, to mam nadzieję, że mają... O, mają kamery, tak coś tam... O, i druga, to nikt nie zajebie paczki. Klasa. Otwórz drzwi, bo zostawię to tutaj. Ja pierdolę, co to jest? No, no. Jeszcze jeden typek się pyta, to jest auto?
In the car?
<laughs> Czy to jest samochód? Nie! Helikopterem ci, stary, dostarczam paczki. Ogólnie Rescue działa tak, że wy piszecie do dyspozytora, nie, że już skończyliście, wysyła wam osobę, piszecie do niej, że wam wysłała lokalizację, jedziecie do niej, zabieracie jej paczki. I next, i next, i next, i next. Pomagacie po prostu, nie? Fajne to jest nawet, bo tam spotkasz się z ludźmi, coś tam zamienisz kilka słów. Zwiedziłem większość Poczdamu, ale nie byłem tutaj nigdy. Mordeczko, proszę otworzyć. Od razu za pierwszym chwytem. Hallo, ich habe Paket für Nachbarskind.
Ja.
Danke. Ciao. Aha, to jest 3 i 3A, czy 3 jest z drugiej strony wejście? Nie, to jest 3 i 3A od razu chyba. Dobra, zgaszę auto i wezmę wszystkie paczki po prostu od razu. Się cykam, bo tam jakieś robotnicy czy coś. I też nie wiem, ile mi zejdzie z tym hasłem. Raz na jakiś czas warto zgasić. To nie przejmujcie się takimi sprawami. Zajebiście. O.
Hallo. Ich brauche Code für das Paket. Bei Amazon, bei ja, E-Mail.
Okay. Where do I get the code?
E-Mail. By Amazon, yeah.
Okay, it's 779 810.
7 7. Yeah, that's correct. Here you go. Have a nice day. Bye. Co by zrobił prawdziwy kurier? Czy szukałby wejścia? Nie. Poszedłby na skróty. O, no to mamy skróty. Hallo. Bitte schön.
Das alles?
Ja, alles drei. Ciao. Dobra. Babcia! Oh, I'm under the floor, I'll be okay. Just. Bitte schön. Powrót do stacji.